Czy piszesz codziennie, czy wtedy, kiedy masz na to ochotę, albo wtedy, kiedy wpadnie ci pomysł do głowy?
Pomysły mam w kolejce, które czekają, więc to takie, że nie mam, zawsze mam o czym pisać, czasem szukam różnych wymówek, aby nie pisać, ale staram się pisać codziennie.
Mhm. Na pierwszych okładkach powieści jesteś modelką. Jakie to jest doświadczenie?
No to było moje marzenie. Chciałam być aktorką wówczas i te plakaty i to wszystko było bardzo konkretnie wówczas w mojej wyobraźni. A teraz myślę, że to jest miłe wspomnienie, bo im, im jestem starsza, tym mniej mam wpływu na okładki, a w ten sposób mam chociaż... Te książki są moje od, od tekstu po okładkę i to są, to jest coś szczególnego w nich.
Czy postacie w twoich książkach są wzorowane na prawdziwych osobach, czy wymyślasz je od początku do końca?
Wymyślam, aczkolwiek dodaję im cechy i moje własne, i innych ludzi i czasem są to zbitki kilku, kilku osób, które znam, a czasem kilkunastu, a czasem są to osoby zupełnie fikcyjne.
Mhm. A jak wygląda u ciebie proces twórczy?
Um, jest moment eureki. O, to byłby ciekawy pomysł i nagle zaczynają do niego dolatywać i jeszcze to dodać, i to dodać, i to dodać. E, I robię notatki i potem zaczynam pisać pierwszy rozdział, który potem piętnaście razy kreślę, a potem odkładam na bok, bo to jest bez sensu, ale nie mogę o tym przestać myśleć, więc wracam. I jeszcze raz piszę, i jeszcze raz, i, i potem się budzę w nocy, bo nagle mnie olśniło, że to w ogóle powinno być zupełnie inaczej. Tak to wygląda.
Czy dajesz swoim bohaterom coś z siebie, jakieś cechy charakteru, przyzwyczajenia?
Zawsze.
W wielu książkach pojawiają się nietypowe imiona i przez Melanię z twojej pierwszej książki Ania ma tak na trzecie imię i sama zaczęła szukać innych imion, mniej popularnych. Skąd taki pomysł? Czy to dlatego, że twoje imię również jest rzadko spotykane?
Możliwe. Zawsze byłam jedyną Gają, chociaż jest nas kilka, żeby nie było. Jest nas kilka, aczkolwiek zbyt mało. I to imię wciąż jest, wciąż jest mało popularne. Eee, mi się podobają te imiona takie, o których ludzie jednak zapominają i zamiast tych, tych zwykłych, typowych, lubię sięgać głębiej. Lubię imienia, imiona z charakterem, które na sam, jego, na sam ich, ich dźwięk jest jakiś, jakaś wizja, co to za osoba i, i jak ona... I od razu, od razu mi się to układa wraz z historią.
Czy myślisz o tym, co się dzieje z bohaterami Twoich książek po zakończeniu? Czy może każda powieść jest dla Ciebie zamkniętą częścią i nie zastanawiasz się, jak, jakie są ich dalsze losy?
No, oczywiście, że się zastanawiam. Ja za nimi osobiście tęsknię. I, i zawsze mam jakąś wizję, co by było dalej, albo mogło być dalej. Natomiast kończę wątki i, i, i dalej nie piszę, bo mam wielu innych bohaterów, którzy czekają w kolejce.
Jedyną książką, która doczekała się dalszego ciągu, jest Wystrzałowa licealistka. Nie myślałaś nad dalszą kontynuacją przygód Melanii? Bo my chętnie zobaczyłybyśmy ją w Wystrzałowej studentce. <laughs>
Cieszę się, że, że tak wam się spodoba, spodobał mój debiut literacki. Um, o Wystrzałowej studentce słyszałam od, od innych osób również. Myśleć może i przez pół sekundy myślałam, natomiast e, czy bym do tego wróciła, nie wiem. Książkę pisałam jako jedną całość, tylko po prostu bardzo, bardzo, bardzo długa i wydawca uznał, że, że lepiej ją pociąć na pół. I stąd są tomy, ale, ale jak pewnie zauważyłyście poprzez moją twórczość, ja zwykle piszę książki tak zwane standalone. I, i raczej dokąd, no może, ale w sumie dlaczego mam, dlaczego nigdy nie? Zawsze jest ten pierwszy raz.
Zachęcamy. <laughs>